W niedzielę 23 kwietnia w sali widowiskowej w Jasienicy Rosielnej miała miejsce premiera sztuki Niezłomny z Nazaretu w wykonaniu zespołu teatralnego działającego przy miejscowej parafii. Spektakl grany był przy wypełnionej po brzegi widowni, a jego finał nagrodzono oklaskami na stojąco. Reżyserką i scenarzystką przedstawienia była Małgorzata Szewczyk.
Sztuka Niezłomny z Nazaretu powstała na motywach powieści Ryszarda Kurylczyka. Może tak króciutko o historii powstania tej sztuki. Ziarno zasiał nasz ksiądz proboszcz senior, ksiądz Władysław Kordas. I jak to z ziarnem, prawda? Obumiera, kiełkuje, wzrasta, no i dojrzewa, i dojrzało. I powstała właśnie sztuka, którą mogliśmy wspólnie przeżywać i obejrzeć. Jesteśmy bardzo wdzięczni księdzu właśnie Władysławowi za ten pomysł, za podsunięcie nam tej powieści. No i na podstawie powieści powstał scenariusz, takie wstępne opracowanie, oczywiście poszukiwania aktorów, przydział ról, no i rozpoczęliśmy spotkania. Najpierw tak dość cyklicznie, cotygodniowo, a potem w miarę zbliżania się terminu wystawiania sztuki, no spotkania odbywały się 2, a nawet 3 razy w tygodniu. Na potrzeby sztuki w tym momencie jest 20, nasza grupa liczy 20 aktorów, w tym 17 panów. Ja bardzo chcę serdecznie podziękować właśnie wszystkim z naszej grupy za ich wielkie zaangażowanie, za oddanie się tej sprawie, za danie, tak jak mówiłam, cząstki siebie po prostu, tego wielkiego, hojnego serca. Chcę też podziękować pani wójt, panu dyrektorowi Centrum Kultury i Biblioteki Publicznej, wszystkim pracownikom właśnie za tą pomoc, którą od nich otrzymywaliśmy, za poparcie naszych działań, za wielką życzliwość. Dziękuję naszym sponsorom, głównie panu Michałowi Tabiszowi, prezesowi Fundacji Czarna Górka oraz miejscowej firmie Trans Eko Spółka Cywilna i wszystkim innym, którzy prosili o anonimowość. Dziękujemy też pani Sabinie Kwole, która nam wszystkie kostiumy przygotowała.
Królu, co ty mówisz?
Ja nie, czyniłem to z bólem, ale czyż nie miałem ku temu powodów? Jezus przeciwstawił się postanowieniom Sanhedrynu. Kupców ze świątyni wypędził. Z kapłanów szydził. A potem schował się w Galilei. Tak więc u mnie czuł się bezpiecznym. Nie. Jezus nie może być człowiekiem Sanhedrynu. Jezus też nie chce współpracy z Rzymem. Ja też nie chcę mieć nic wspólnego z Jezusem.
Reżyserka przedstawienia oraz wszyscy członkowie zespołu tuż po spektaklu odebrali mnóstwo gratulacji od zaproszonych gości, m.in. wicemarszałka województwa Stanisława Kruczka. Swoje uznanie dla pracy parafialnego zespołu teatralnego wyraziła wójt gminy Jasienica Rosielna Urszula Brzuszek oraz przybyły specjalnie na premierę jego ekscelencja ksiądz biskup Krzysztof Chudzio.
Trudno wyrazić to wszystko, co człowiek po takim pięknym widowisku przeżywa wewnętrznie, bo teatr, on wyzwala w nas nasze wnętrze, naszego ducha, a treści, które przekazane, tak bliskie nam, ale pokazane jakby troszkę od innej strony, powodują, że bardziej człowiek się chce zastanowić, ale też zachwycać pięknem tego widowiska, całej poetycznej scenerii, wszystkiego, co stanowiło to widowisko. Dlatego jestem pełen i podziwu, i takiej wewnętrznej radości, że to dzieje się właśnie tu w Jasienicy.
Wybierzcie owego Galilejczyka na arcykapłana. Do Jerozolimy zjadą się wszyscy poganie. Co z nami? Przecież nikt z nich nie podporządkowuje się naszemu prawu. Czy nie lepiej będzie, gdy jeden człowiek umrze? Chcę tylko wiedzieć, czy Jezus z Nazaretu winien umrzeć, czy nie.
Na śmierć!
Na krzyż!
Annaszu, ty jesteś ojcem Trybunału. Przeprowadź tajne głosowanie i podaj werdykt Sanhedrynu.
Przygotowania do spektaklu Niezłomny z Nazaretu trwały od końca stycznia. Efekt ciężkiej pracy zespołu przeszedł najśmielsze oczekiwania. Talent, zaangażowanie i kunszt aktorów amatorów docenił także Michał Tabisz, prezes Fundacji Czarna Górka.
Niesamowite przeżycie i artystyczne, i duchowe, ze względu na tematykę spektaklu. Ogromne zaskoczenie tym, że aktorzy, amatorzy są w stanie tak niesamowicie wejść w rolę, tak oddać ducha czasów, o których była sztuka. No i też wielkie uznanie dla reżyserki, wielkie uznanie dla autorów scenografii, choreografii. To naprawdę przekracza oczekiwania wobec takiego zespołu. Ja mogę powiedzieć, że to jest grupa, która może z powodzeniem przedstawiać swoje osiągnięcia, swoje dokonania na większych scenach niż Jasienica Rosielna.
Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć.